Witam Was serdecznie troszkę w takim starym stylu, ponieważ jesteśmy na stole warsztatowym. Luźny materiał o moich doświadczeniach ostatnich w związanymi z transakcjami z Chińczykami. A tak dokładniej mówiąc, jak to Polak cebulak potrafi czasem odzyskać pieniądze. W sumie nie czasem, bo nie zdarzyło mi się jeszcze sytuacji, żeby po mojej reklamacji za zakupy pieniędzy nie odzyskałem, ale wiem, że są doświadczenia różne wasze. Mi nigdy się nie zdarzyło, żebym swoich pieniędzy nie odzyskał, jeżeli coś nie tak było z towarem. A teraz pokażę wam kilka towarów, w których coś było nie tak, a wykorzystałem to na swoją korzyść. Nie dość, że otrzymałem zwrot pełny pieniędzy za dany towar, to jeszcze te towary, te produkty normalnie użytkuję. A zaczniemy od tego, co widzimy w tym momencie na stole, a jest to opakowanie zbiorcze, w którym przyszło do mnie trzysta trzydzieści czujników. Czujników odbiciowych, powinny tam być I T R dwadzieścia zero zero jeden. Powinny być tam takie oto malutkie czujniczki i powinno być ich trzysta trzydzieści. Ale nie wiem, czy to z powodu koronawirusa, czy z jakichś innych powodów. Chińczyk, który pakował, pomylił się i wpakował mi dwieście dziewięćdziesiąt takich oto czujników. Podejrzewam, że są to czujniki I T R dziewięćdziesiąt dziewięć zero dziewięć. Zakupy zrobiłem w sklepie L C S C Electronic. Jest to sklep związany z J L C P C B, gdzie możemy właśnie kupić takie części elektroniczne. Czyli w sklepie, powiedzmy, robiłem nie AliExpress, Banggood i tak dalej, tylko po prostu robiłem w sklepie chińskim. No i co się ukazało? Okazało się, że po wymianie kilku maili z supportem, wiadomo, że troszeczkę było to opóźnione przez te całe akcje, które w tym momencie dzieją się w Chinach, ale odzyskałem pełną kwotę zainwestowaną w te oto czujniki, a jest to niemała kwota, bo jest to ponad czterdzieści dolarów, sto sześćdziesiąt jeden złotych. Odzyskałem te pieniążki i te czujniki u mnie zostały. Tu mamy ich dwieście, a tutaj mamy ich dziewięćdziesiąt osiem. Więc zapłaciłem tak naprawdę za trzydzieści dwa czujniki, bo tak, doszliśmy do porozumienia, że te trzydzieści dwa dobre ja sobie zostawiam i oni odejmują tą kwotę od tej mojej kwoty, którą ja zapłaciłem, oraz zwracają mi za przesyłkę. Więc ogólnie mówiąc, jestem na plusie dwieście dziewięćdziesiąt osiem tych czujników. Powiecie, po co mi one? Bo one się różnią nawet wyprowadzeniami nóżek, ale jak to Polak potrafi zrobić, Wykorzystałem je w swoim projekcie. Pozamieniałem odpowiednio nóżki, poobcinałem, powyginałem i jak widzimy na załączonym obrazku, tak to wygląda oryginalnie, tak to powinno wyglądać, te czujniki, a tak one wyglądają, jeżeli chodzi o te złe czujniki, które dostałem od Chińczyka. Można je wykorzystać, tylko po prostu trzeba chcieć. Więc do przodu od prawie trzysta czujników jest. Ale nie tylko samymi czujnikami człowiek żyje, ponieważ też ostatnio, jakiś czas temu na AliExpressie zamówiłem taką oto książeczkę. Ja nazywam, że to jest książka magii i czarów, a tak naprawdę jest to książka, gdzie możemy wpakować elementy S M D do lutowania. Książka ta kosztowała na AliExpressie dwadzieścia osiem złotych. No ale przyszła do mnie w takim oto stanie, że były pourywane tutaj rogi. Jak widzimy na załączonym obrazku, rogi były urwane. W sumie nie przeszkadza to w użytkowaniu tej książki, te rogi nie przeszkadzają, ale w sumie zirytowałem się, że dostałem książkę z porwanymi rogami. Złożyłem e, zawiadomienie do AliExpressu, złożyłem spór, Chińczyk odpowiedział, Pewna, pełna refundacja dwadzieścia osiem sześćdziesiąt siedem jest na moim koncie już bankowym, ponieważ tam płaciłem przelewem, a wcześniej płaciłem PayPalem. Kolejny taka rzecz, by ktoś powiedział, ach, taka oto głupotka. Mikroskop. Mikroskop kupiony na Banggood. Kwota za zapłacona za mikroskop około sto czterdzieści trzy złote. Mikroskop ogólnie mówiąc działa, ale co w nim jest nie tak, już Wam pokazuję. Ma dwie takie kreseczki, nie wiem, czy to będzie widoczne na filmie, ale jak to postaram, dam Wam zdjęcie. Dwie takie kreseczki, cieniusieńkie, wypalone piksele lecą przez całą długość mikroskopu. Reklamacja złożona, Chińczyk to zaakceptował, pieniądze zostały zwrócone. I tak oto potrafiłem, nie powiem, że zaoszczędzić, ale odzyskać zainwestowane pieniądze, no ponad trzysta trzydzieści złotych do mnie wróciło. I tak to wygląda. Dlatego uważam, że nie ma co się jakkolwiek bardzo bać robić zakupy, zakupy w Chinach. Trzeba oczywiście robić spokojnie i rozważnie, wybierać kontrahentów, z którymi chcemy współpracować i starać się w jakkolwiek sposób zabezpieczyć, czy to przez cashback, czy to przez PayPala i tak dalej, i tak dalej.
Ale nie ma co się bać. Uważam, że większość lepiej tak naprawdę reklamacje uznają Chińczycy niż sprzedawcy na przykład na Allegro, chociaż teraz serwis Allegro wprowadził opcję jakiś czas temu, już wiadomo jakiś czas temu, że możemy składać reklamacje, podobnie zakładać spory jak na AliExpressie. Okej, to tyle w takim moim e, krótkim materiale. E, chciałem wam po prostu pokazać kilka takich cebulowych okazji, które mi się ostatnio trafiły. Były jeszcze pewnie jakieś drobne tam po, odzyskiwanie jakichś drobne pieniążków z jakiejś tam koszyczki. A właśnie, koszyczki, a propos koszyczków. Słuchajcie, zamówiłem trzynaście takich koszyczków dawno, dawno temu. E, pieniądze już odzyskałem bodaj, bodajże miesiąc czy półtora temu, a koszyczki przyszły do mnie pół miesiąca temu. Też pieniążki odzyskane. Dobra, to tyle, tyle w tym materiale. Jak macie jakieś swoje historie związane z odzyskiwaniem pieniążków od Chińczyków, możecie napisać w komentarzu. Mam nadzieję, że więcej będzie tych pozytywnych doświadczeń niż tych negatywnych, no bo wiadomo, też się może zdarzyć, że jakieś problemy były z odzyskaniem pieniędzy. Ślicznie Wam dziękuję, że dotrwaliście do tego momentu. Zachęcam do dania łapki w górę, w górę, napisanie komentarza i udostępnienie. Ja się z Wami żegnam, życząc Wam miłego dnia, wieczoru lub nocy, w zależności kiedy ten film widzicie, i do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć!